Dzień dobry, witam Państwa. Czas na podsumowanie moich działań samorządowych w grudniu. Zaczynamy tradycyjnie od wątku edukacji powiatowej. 5 grudnia w Tarnowskim Ratuszu odebrałem w imieniu powiatu tarnowskiego 3 granty w ramach Małopolskiej Tarczy Antykryzysowej Pakiet Edukacyjny drugi. Łącznie powiat tarnowski dla swych szkół ponadpodstawowych otrzymał 198 tysięcy złotych. Grant pierwszy zakłada zakup wyposażenia do szkół w narzędzia do nauki zdalnej, komputery, laptopy, monitory. Grant drugi dotyczy szkoły w Wojniczu i w ramach projektu transformacji cyfrowej zakupiono tu laptopy, router, licencje na symulacje biznesowe, modułowy zestaw do nauki programowania i mechatroniki i zestaw do nauki kodowania oraz interdyscyplinarne laboratorium edukacyjne. Grant trzeci ma na celu zniwelowanie u uczniów skutków postpandemicznych poprzez wielowymiarowe wsparcie szkoły, w tym działania wspomagające i psychologiczne. Czas na mój okręg wyborczy, czyli gminę Tarnów. W ramach porozumienia samorządów powiatu i gminy Tarnów realizujemy w tym roku 3 zadania. O jednym wspomniałem w odcinku listopadowym. Chodzi o chodnik w Woli Rzędzińskiej. Drugie zadanie już ukończone to remont chodnika w Zgłobicach na ulicy Słonecznej w ciągu drogi powiatowej w kierunku Błonia i Szczepanowic. Trzecim zadaniem jest budowa parkingu przy szkole podstawowej w Jodłówce Wałkach. Zakończyliśmy też w grudniu gruntowny remont DPS w Nowodworzu. Kuchnia i 12 łazienek prezentują się godnie i pełnią swe funkcje w estetycznym, uwspółcześnionym anturażu. Ten gruntowny remont sanitariatów i kuchni za 1 200 000 złotych był możliwy dzięki zaangażowaniu środków z pierwszej edycji Rządowego Programu Inwestycji Strategicznych Polski Ład. To, jak widać, dobrze wydane pieniądze publiczne. Nie zapomniałem też w grudniu o działających na terenie gminy Tarnów kołach gospodyń wiejskich. 16 grudnia w Koszycach Małych zainaugurowaliśmy też na szczeblu powiatowym projekt pod patronatem ministra rolnictwa i rozwoju wsi pod nazwą Cyfrowe Koła Gospodyń Wiejskich. Dzięki nowemu otwarciu środków rządowych i unijnych, przeżywające swoisty renesans koła gospodyń wiejskich mogą również uczestniczyć w cyfryzacji, jaka jest udziałem całego kraju. Chodzi tu o uchwycenie na odpowiednich współczesnych nośnikach wspaniałych tradycji i zwyczajów naszego regionu dla przyszłych pokoleń. Koła gospodyń wiejskich to obecnie świetne połączenie tradycji i nowoczesności. Spotkanie w Koszycach Małych zorganizowała poseł Prawa i Sprawiedliwości Anna Pieczarka, a gościem specjalnym wydarzenia był Janusz Cieszyński, sekretarz stanu w Kancelarii Premiera do spraw cyfryzacji, który przekazał tablety dla przedstawicielek kół gospodyń wiejskich obecnych na spotkaniu. Składam gratulacje i życzę powodzenia wszystkim kołom gospodyń wiejskich działającym zarówno w gminie Tarnów, jak i w całym powiecie tarnowskim. Koła gospodyń to obecnie najliczniejsza grupa działających organizacji w powiecie. Swą liczebnością wyprzedziły ochotnicze straże pożarne.
Jak słyszą Państwo w tle, czas na klimat świąteczny i oderwanie się od codziennej pracy, bo nie tylko pracą człowiek żyje. Chciałbym Państwu życzyć świąt wypełnionych radością i miłością, niosących spokój i odpoczynek, zdrowego nowego roku, spełniającego wszelkie marzenia, pełnego optymizmu, wiary, szczęścia i powodzenia.